Gracias. Numerologia. Wczoraj ktoś mnie poprosił, więc dzisiaj kilka słów. Od razu mówię dla hejterów. Nie musicie w to wierzyć. To jest ostatnie moje dziesięć lat studiów Jyotish, Astrology, Vedic, Vedic System, Veda. Oczywiście to jest z Indii, oczywiście to jest Jnana Yoga, czyli yoga mm, przez wiedzę. Macie cztery rodzaje jogi, znaczy cztery drogi jogi. Kriya Yoga, energia, um, Jnana Yoga, wiedzę, Bhakti Yoga przez devotion, surrendering, poddanie i Karma Yoga um, przez uczynki. Więc numerologia jest y, w, w grupie Jyotish, czyli Veda, czyli Jnana Yoga przez wiedzę. Wiedza starożytna. Jest to połączone z astrologią, bo to pokazuje odcisk na niebie w chwili przyjścia osoby na świat, jaki był układ planet. I tak samo w tym dniu, w którym się urodziliście, mm, dzień, miesiąc i rok, suma tych wszystkich liczb daje nam jakąś liczbę, i którą wy jesteście. Jest to liczone od jedynki do dziewiątki. Pamiętamy, mamy dwanaście um, znaków zodiaków i dziewięć planet. dwanaście razy osiem jest sto osiem. Żyjemy w wymiarze sto osiem. Ten wymiar sto osiem to jest Shiva, to jest dziewięć. I tak samo w numerologii liczymy dziewięć, nie dwanaście. Więc y, dlaczego to robię? Dlaczego to tłumaczę i skąd to się wzięło? U mnie dziesięć lat temu w życiu wydarzyły się bardzo straszne rzeczy i ja powiedziałem sobie, że dopóki nie dowiem się, dlaczego tak jest i skąd to się bierze, to nie wrócę do kraju. I moje ostatnie dziesięć lat było w podróży. Głównie w Indiach. Jechałem do pracy do Anglii, a później do Indii na, na jogę, na medytację i na powiedzę. Więc numerologia. Każdy z Was ma numer od jednego do dziewięciu. Ja nie będę mówił, które numery, co i jak, żeby Was nie straszyć, ani nie zniechęcać, bo to nie tylko numer. Ja, ja nie liczę tylko numerów, sprawdzam też Słońce, Księżyc, gdzie macie Saturn, planetę demoniczną Rahu, która zakłada Wam filtry i iluzje tworzy. I z tego wszystkiego wyciągam wnioski.
I przez wielki respekt dla moich y, nauczycieli nie będę nazywał się nauczycielem ani astrologiem, mimo że się tym zajmuję, ale przez respekt dla nich, których znam wielkich mistrzów, nie będę tak siebie nazywał. Tak samo jak uczę jogi, nie nazywam siebie nauczycielem jogi, ale to robię, bo tak jest. Ale przez respekt dla nich nie nazywam tak siebie, bo, bo mi po prostu wstyd. Więc wracając do numerów. Od jedynek, od jedynki do dziewiątki. Niektóre numery są bardzo duchowe, niektóre bardzo ziemskie, że tak powiem. Ale jeszcze raz powtarzam, nie łapcie się tylko na numerach, bo nie można liczyć, mm, czytać człowieka tylko przez numerologię. Jeżeli ktoś robi to tylko przez numerologię, to jest głupi. Bo faktycznie numer pokazuje skłonności i cechy osobnika czy duszy, ale to nie jest tylko to. Musi jeszcze zobaczyć, gdzie jest Słońce, gdzie jest Księżyc, gdzie jest Saturn, gdzie jest Jowisz, gdzie jest Wenus, gdzie jest Rahu, Ketu. To numer nam pokazuje, ale nie... Pokazuje nam ścieżkę osobnika i ja już mniej więcej widzę, jakie on ma cechy, ale nie cało, cały, cały obraz. Cały obraz musimy pójść głęboko i do nakszatry, do fazy Księżyca. Nie tylko w znaki zodiaku, ale poza znaki zodiaku. Głęboko, głęboko, głęboko. I to jest Jyotish, to jest Veda, to jest wiedza. Wszystkie osoby z show biznesu, czy z Hollywood, czy w rządach na tym lecą. Rytuały w kościołach są na tym. Tylko oni powiedzą wam, że to nie wolno, bo to jest niedobra. Niedługo joga będzie zakazana, powiedzą, że diabelstwo. To tak samo jest z numerologią czy astrologią. Więc niektóre numery, na przykład, nie podam które, ale niektóre osobniki z takimi numerami po doświadczeniu małżeństwa nie powinny nigdy pójść w kolejne małżeństwo. Bo osobniki te najadły się materii, najadły się na przykład doświadczenia małżeństwa i później powinny być, rozwijać się duchowo i powinny być w samotności. Ale że dużo osób jest nieświadomych i robi piąta, dziesiąta żona, dziesiąty rozwód i cały czas nieszczęśliwi, a dusza się nie rozwija. No bo jaka jest różnica pomiędzy żoną A a żoną B? Jeżeli masz w gwiazdach na przykład i w numerologii, że powinieneś, ma, miałeś żonę, miałeś dzieci i teraz powinieneś się skupić na rozwoju duchowym. Ale ty wciąż chcesz żonę, seks, to masz osiemdziesiąt lat i chcesz mieć żonę dwudziestkę. <laughs> No. Wczoraj mnie kolega prosił, teraz na plaży też tam ktoś zapytał. Ja nie latam za tym, ale Wiem, jakie numery powinny mieć własny biznes. To pokazuje nam. Wiem, jakie numery są bardzo duchowe. Wiem, jakie są numery e, duchowe multiskilled albo tylko duchowe, duchowe, duchowe. Widzę, jakie numery wskazują, że ta osoba prawdopodobnie będzie miała rozwód albo partner odejdzie. Miałem kiedyś taką propozycję od takiej dziewczyny jechać na randkę. Bardzo ładna dziewczyna. Bardzo ładna dziewczyna, podkreślam. Ciało idealne. Miała już chyba koło czterdziestki, ale ciało wciąż dwudziestki. No i tam mieliśmy iść na kawę, ale ja w końcu mówię, ty czekaj, bo coś mi tu nie pasuje. I ona mówi, że miała dwa rozwody. No to już okej, już coś, coś tam widzę. A później mówi, że dziecko autystyczne. Ja mówię, no i gdzie jest to dziecko? No zostawiła dla rodziców, żeby się zaopiekowali i ona pójdzie ze mną na randkę. Ja mówię, czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi twoje daty urodzenia, ja sobie popatrzę coś, nie? I tam jest ewidentnie, tam jest karmiczna relacja matki z dzieckiem, dlatego dziecko w obecnym wcieleniu ma, y, jest autystyczne, bo ta matka powinna się skupić na serwis, na karma yoga dla tego dziecka. Bezinteresowy, bezinteresowny serwis, bezinteresowna miłość. Serwis, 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 karma yoga. Ale przez to, że ego silnej, pięknej kobiety było tak silne, że ona nie mogła odpuścić. Kolejny mąż, kolejna relacja, seks, seks, seks. Zapomniała, że doświadcza świat przez pięć zmysłów i zagubiła się we wzroku i w dotyku, bo to jest seks. No, a, a to dziecko rodzice przypilnują. I tam były dwa rozwody i trzeci, czwarty, piąty będzie to samo. Ja już to widziałem. Oczywiście, jeszcze raz wam podkreślam, to nie jest tylko numerologia, to jest numerologia plus astrologia, plus e, księżyc, słońce, Saturn, wszystko. Plus jnana yoga, plus bhakti yoga, plus karma service yoga. Także tak z grubsza to podkreślam. Dobra, kończę to mniej więcej tak z grubsza. Kto będzie chciał, znajdzie mnie na priv.